Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No i jak tam po wakacjach, słuchajcie? Dzisiaj uznałem, że zrobimy sobie taki wstępny materiał i opowiem wam, co tutaj ewentualnie się szykuje na kanale i jak ewentualnie spowodować, że ci, którzy teraz poszli do liceum, czy też technikum po prostu i są w pierwszej klasie, a może po prostu zaczynacie jakąś kolejną klasę w tej szkole średniej, no to jakbym był w stanie wam pomóc, jeżeli chodzi o no zabłyśnięcie z tej matematyki oczywiście nieszczęsnej w szkole średniej, czy też właśnie w liceum.
A po co mi ta matma?
A jeżeli przypadkiem macie dredy i szukacie miejsca, gdzie możecie sobie poprawić te dredy na przykład po letnich wojażach, na przykład w morzu, to polecam wam salon Wanna Dreads na ulicy Piotrkowskiej w Łodzi. Także dredy, poprawki dreadów, różne fryzury troszkę bardziej alternatywne. Jeżeli jesteście w Łodzi lub w okolicy, to oczywiście serdecznie polecam. A i pamiętajcie, że z kodem A po co macie minus 15% zniżki na wszelkie usługi tutaj w tym studium. Nie wiem, czy wiecie, ale na kanale utworzyłem, no tworzę w sumie cały czas w tym momencie playlisty dedykowane pod konkretne klasy, czyli na przykład na kanale znajdziecie całą playlistę matematyka pierwsza klasa liceum. Praktycznie pierwsza klasa myślę, że jest skończona, możliwe, że coś tam z funkcji jeszcze pewnie się powinno pojawić, no na pewno przekształcenia wykresu funkcji, ale to nieważne, ci co zaczynają, to nie chcę was straszyć za bardzo. Natomiast praktycznie wszystkie materiały, które obowiązują was po prostu w pierwszej klasie, no to możecie znaleźć na tej playliście. No tak naprawdę starałem się to ułożyć chronologicznie, tak jak zazwyczaj idziecie w szkole, natomiast wiadomo, różnie to bywa, także myślę, że sobie poradzicie. No i również polecam wam ten pierwszy materiał, który znajdziecie na tej playliście, czyli jak zabłysnąć w pierwszej klasie szkoły średniej, czyli troszeczkę nowości już wam pokazuję tam, które się będą pojawiać gdzieś na początku tej klasy. No i można jakiegoś plusika, piąteczkę, a może szósteczkę nawet zarobić. Także polecam. Oczywiście tak samo macie matematykę pod drugą klasę liceum, pod trzecią klasę liceum i pod czwartą klasę liceum. No oczywiście te kolejne klasy jeszcze nie są całe, że tak powiem, przerobione tutaj na kanale, dlatego bądźcie czujni, bo najprawdopodobniej w najbliższym czasie będę uzupełniać te playlisty o kolejne materiały. Przewiduję może jakieś funkcje trygonometryczne, no ale ogólnie bądźcie czujni, pewnie jakieś ankiety będą się na kanale pojawiać, więc wiadomo, że wasz głos będzie dla mnie bardzo ważny, co w priorytecie dla was tutaj przygotowywać. Dodatkowo jeśli chodzi o maturę 2026, również przewiduję różne materiały przygotowujące właśnie pod tą maturkę. Coś tutaj możliwe, że jakąś pewną niespodziankę będziemy szykować w najbliższym czasie. Uwaga, z nową erą, ale to zobaczymy jeszcze, musicie być cierpliwi. Jakiś rąbek tajemnicy powinien się ujawnić w najbliższym czasie, także również bądźcie czujni. I co? No to mamy tak, mamy po prostu liceum, mamy maturę, Oczywiście matura, mówię, i podstawa, i rozszerzenie. No i co? No coś dla studentów. Dla studentów przewiduję na pewno chociaż kilka materiałów na początku października. No zaczynacie studia od października, więc w sumie to myślę, że wtedy warto coś zacząć wrzucać, wtedy będziecie może zainteresowani. Także przewiduję może coś bardziej. Może jakieś zespolone, może jakieś macierze, może jakieś równania różniczkowe, chociaż to raczej dalszy temat. Zobaczymy. Napiszcie w komentarzu ogólnie, na jakim poziomie edukacji jesteście. Czy jest to szkoła średnia? Słuchajcie, niech to będzie, że to jest jedynka. No tak się umówmy. Dwójeczka to niech będzie szkoła podstawowa, a trójeczka to niech będą studia. Dobra, możecie po prostu napisać. Napiszcie w komentarzu ogólnie, na jakim poziomie edukacji jesteście. Możecie po prostu napisać cyferkami, na jakim poziomie jesteście. Będę też mniej więcej się orientować, gdzie tam uderzać w najbliższym czasie. No i słuchajcie, bądźcie czujni, będą się pojawiać w najbliższym czasie materiały. Chciałbym minimum jeden na tydzień. Wiadomo, że czasami jak mam taką kolumbrynę typu wszystko o, to czasami dużo czasu to zajmuje, żeby to opanować. Natomiast wracamy tutaj już po wakacjach. Mam nadzieję, że wypoczęci, naładowani, pozytywnie oczywiście. A matematyka to raczej ta przyjemniejsza strona tej nauki, przynajmniej według mnie. Także zaczynamy nowy rok szkolny.
A po co mi ta matma?
A, jeszcze zapomniałem, jeżeli szukacie jeszcze korepetycji z matematyki, to tak się składa, że zostało mi kilka terminów wolnych, ale niestety bardziej porannych, typu koło 9, 10, 11, ale jeżeli na przykład jesteście na edukacji domowej albo po prostu zaczynacie później szkołę, no to śmiało piszcie do mnie na maila kontakt@apocomitamatma.pl. No zobaczymy, może się uda jakoś zgrać.